Między Parami. Podcast o żywiołowych związkach dla par, które chcą tworzyć lub przywracać dobre relacje między sobą. Zaprasza Marita Woźny.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Żywiołowych Związków. Dzisiaj kolejny ważny, trochę trudny temat dotyczący zazdrości. Z nią jest podobnie jak ze złością, że przypisywane jej są raczej te negatywne aspekty i mało kiedy widzi się w niej coś pozytywnego. I ja w dzisiejszym odcinku chcę głównie o tych trudnych rzeczach związanych z zazdrością opowiedzieć, ale też o tych, które wpływają bardzo korzystnie na relacje i na związek. Także w dzisiejszym odcinku opowiem, czym w ogóle zazdrość jest, jak można ją rozumieć. Powiem, skąd ona dokładnie się bierze, gdzie jest jej źródło, gdzie są jej korzenie i podstawy do tego, żeby coś móc ewentualnie zmieniać, jak ktoś będzie miał ochotę. Opowiem też o tych rzeczach, które związane z zazdrością niszczą relacje, o różnych postawach, które wpływają na to, że związek może się burzyć zamiast wzrastać. A na samym końcu spróbuję opowiedzieć o tym, co ewentualnie można zrobić, żeby z tą zazdrością trochę lepiej sobie radzić, jak ją oswajać w relacji. Gotowi? No to zacznijmy. Na początek powiem, czym zazdrość w ogóle jest. Zazdrość jest uczuciem, które po prostu pojawia się w naszym rozwoju, jest czymś zupełnie naturalnym i dobrze opracowana zazdrość ma szansę pozytywnie wpływać na relacje. O tym, co to znaczy dobrze opracowana zazdrość, to opowiem trochę później. Natomiast też chcę zaznaczyć, że czasem ta zazdrość może przybierać taki patologiczny wymiar, bardzo toksyczny dla relacji i sprawiać, że ją niszczy. I tu warto pamiętać, ja się będę odnosić do relacji w związku, ale właściwie wszystko, co powiem, równie dobrze możecie odnieść sobie do każdej innej relacji, którą budujecie w pracy, z przyjaciółmi i w innych miejscach, gdzie są ludzie, z którymi jesteście bliżej bądź dalej. Jeżeli chodzi o romantyczne relacje, gdy pojawia się zazdrość, to ona bardzo może wpływać na ten związek, może go niszczyć. Trudno jest z taką osobą w ogóle wytrzymać, dlatego że jej podejrzliwość, jej intensywność w przeżywaniu, czasem dręczenie, czasem to, że powoduje ona, już budzi w tej drugiej stronie wyrzuty sumienia czy poczucie winy, które jeszcze z innego kawałka ta osoba czuje, że są jakoś nie bardzo adekwatne, ale jednak to przeżywa. I właściwie w takim najbardziej trudnym wymiarze związek toczy się cały czas wokół tej zazdrości i kontroli, o czym też powiem później, gdzie jedna strona zarzuca cały czas, że coś się dzieje złego, że ktoś na pewno zdradza, na pewno interesuje się kimś innym, na pewno robi coś za plecami, o czym nie wiemy, a druga strona zaczyna się z tego tłumaczyć i właściwie wszystko wokół tego się kręci i zaczyna mieć to taki chorobliwy charakter.
Taka zazdrość bardzo często pojawia się u osób, które mają tendencję do tego, żeby żyć z drugim człowiekiem, ja to nazywam czasem w symbiozie, czyli robić wszystko razem, mieć wspólne zainteresowania, wspólne zajęcia, wszędzie wychodzić razem, nie wolno wychodzić osobno na imprezy, trzeba mieć wspólne konto na Facebooku, wspólnych znajomych. Generalnie wszystko trzeba robić wspólnie, bo każdy moment, kiedy ta druga strona zaczyna dawać sobie jako taką swoją przestrzeń, jakiś kawałek wolności, realizowania siebie w jakichś innych aspektach, które nie są związane z relacją, zaczyna być szalenie zagrażający i trudny i jest idealnym powodem dla tej osoby do tego, żeby zacząć podejrzewać i komunikować to, że prawdopodobnie dzieje się coś nie tak i trzeba o tę relację zadbać, a więc celem takiej osoby jest przyciągnięcie tego drugiego człowieka do siebie, żeby on przypadkiem nie poszedł w świat, tylko został tutaj z nami i mieć nad nim kontrolę. Oczywiście to jest też związane z tym, co się dzieje w tej osobie, która tą zazdrość przeżywa i że to nie jest ta taka kontrola, którą ta osoba też chce mieć i z którą czuje się wygodnie, bo zwykle nie czuje się wygodnie. Często też czuje, że to jest jednak takie abstrakcyjne i że właściwie nic się nie dzieje, natomiast intensywność tej zazdrości, którą ma w sobie, jest tak wielka, że nie jest w stanie jej opanować ani przeżyć. O tym, skąd ona się bierze, też opowiem w dalszej części tego odcinka. Natomiast już tutaj warto jest zastanowić się i trochę zdemaskować tą zazdrość, zobaczyć, co jest pod nią, czy ona wynika z naszej niskiej samooceny i z takiego poglądu, że każda inna osoba będzie lepsza niż my dla naszej drugiej połówki, mimo tego, że świadomie wiemy, że ta druga połówka wybrała nas i widziała, co brała. Natomiast obsesyjny lęk, który się pojawia, że to my jesteśmy gorsi, sprawia, że ten przymus kontroli jest tak duży. I teraz w tym miejscu chciałabym opowiedzieć o trzech takich aspektach zazdrości, która może się przejawiać na trzech różnych polach i ona będzie bardzo różna też w kontekście relacji. Pierwsza to jest taka zazdrość na poziomie emocjonalnym, czyli wtedy, kiedy coś się dzieje, ewidentnie widzę, że moja druga połówka na przykład flirtuje z kimś innym, zdradziła mnie, a więc mam trochę takie fakty i czarno na białym, widzę, że coś się dzieje w tej relacji i zaczynam tą zazdrość przeżywać, czyli można powiedzieć trochę adekwatnie do sytuacji, która ma miejsce, a nie żyję sobie w jakichś wyobrażeniach. Drugi rodzaj zazdrości to jest ten na poziomie myśli i wyobrażeń, a więc to jest wszelkiego rodzaju snucie domysłów, na przykład, a na pewno on teraz z nią spędza czas, na pewno teraz rozmawia, na pewno teraz z kimś pisze, na pewno myśli o tej osobie, na pewno jest w niej zakochany i tak dalej. Ja to podaję trochę z perspektywy kobiety, natomiast równie dobrze może to się dziać też mężczyźnie, który sobie fantazjuje, na pewno on jest lepszy, na pewno ona woli z nim spędzać czas, na pewno teraz rozmawiają w pracy ze sobą, na pewno teraz, kiedy mnie nie ma w domu, to ona z nim pisze, albo on u niej jest i tak dalej.
Też warto zaznaczyć, że zazdrość i wstyd zawsze się ze sobą łączą, splatają i mieszają i powodują, że to jest trochę takie błędne koło, ponieważ im gorszy się czuję, czy gorsza, tym bardziej widzę, że ja nie mam czegoś, co ktoś ma, w związku z czym zaczynam tego zazdrościć i ta zazdrość może mieć różną intensywność. Od takiej, gdzie ja sobie mówię, okej, ktoś to ma i fajnie, jak ja też bym to miał czy miała, do drugiej, bardzo, bardzo skrajnej, w której robię różne rzeczy, żeby tej osobie odebrać. Dlatego z powodu takiej chorobliwej zazdrości ludzie są w stanie zniszczyć komuś sukces, który osiągnął, na który sobie bardzo pracował. Ale to są też zwykłe takie przejawy, nawet sąsiedzkiej zazdrości, ktoś komuś przebija opony, ktoś kogoś gdzieś zgłasza. I ta zazdrość często zamienia się w taką zawiść, czyli my niszczymy w sobie zdolność do bycia zależnym od kogoś, do brania czegoś od tej drugiej osoby i nie chcemy uznać, że rzeczywistość jest taka, jaka jest, że po prostu nie możemy mieć wszystkiego i trudno jest nam się z tym pogodzić. I teraz może warto zastanowić się, skąd taka zazdrość w danej osobie się bierze, jak ona się kształtuje i w którym momencie życia ona się pojawia u każdego z nas. A więc zaczyna ona kształtować się wtedy, kiedy w związku pomiędzy matką a dzieckiem wkracza trzecia osoba. Najczęściej jest to oczywiście ojciec, ale niekoniecznie on musi być. Czasem to jest coś innego, co odciąga mamę od tego dziecka. Czasem to jest drugie dziecko, czasem to jest praca, czasem to jest choroba, na przykład kogoś bliskiego w rodzinie i matka musi zajmować się tą drugą osobą, więc może to być równie dobrze myślenie o innych sprawach poprzez mamę, które dziecko przeżywa jako dużą nieprzyjemność, bo do tej pory ta matka była wyłącznie dla niego. I nagle okazuje się, że ta mama, która jest obiektem jego miłości i w jakimś sensie stanowi taką podstawę przetrwania, że to dziecko musi się tą mamą z kimś podzielić. A więc dziecko konfrontuje się z tym, że nie ma tej mamy już na wyłączność. Tak więc na bardzo wczesnym etapie naszego życia zazdrość zaczyna się pojawiać i dziecko zaczyna być zdolne do przeżywania tej zazdrości, co samo w sobie nie jest niczym złym, tylko jest czymś naturalnym. I teraz trochę w zależności od tego, jak to w dzieciństwie zostało opracowane, takie będzie miało konsekwencje w naszym dorosłym życiu. Tak więc w tych pierwszych latach życia dziecko próbuje sobie to jakoś układać w sobie. To są takie okresy, które my w psychologii nazywamy okresem edypalnym, czyli na przykład kiedy taki mały chłopczyk, 3, może 4-letni, zaczyna fantazjować o tym i nawet mówić o tym, że w przyszłości to mama będzie jego żoną, że mama jest jego księżniczką. U córek to się w drugą stronę objawia, że to tata jest tym królem, z którym ona będzie, a ona jest księżniczką tatusia.
I wszystko jest okej, wszystko jest w normie i takie zabawy oczywiście mogą mieć miejsce, powinny mieć miejsce. Natomiast do momentu, kiedy to się dzieje w czasie zabawy, a więc dziecko musi mieć taką świadomość, że to jest zabawa i w realnym życiu to się nigdy nie wydarzy. Oczywiście nie chodzi o to, żeby dziecku jakoś tłumaczyć i specjalnie nazywać, bardziej chodzi o to, co ono widzi i co się dzieje w relacji pomiędzy rodzicami. Bo kiedy dziecko zaczyna widzieć, że ta mama i tata są ze sobą razem, że oni mają dla siebie przestrzeń, że spędzają czas razem, że ono jest wyłączone z niektórych aktywności, które rodzice mają, że rodzice mają czas tylko dla siebie, do którego ono nie ma przestrzeni, nie ma wejścia. I to mogą być różne rzeczy i to w ogóle nie chodzi tylko o te sfery seksualne, ale to może być czas, który oni spędzają na wakacjach, kiedy piją kawę na przykład. I ono musi nauczyć się tego, że ci dorośli mają jakąś swoją przestrzeń, mają jakieś swoje granice, do których nie jest wpuszczana osoba trzecia, czyli ono. A więc to jest jakiś rodzaj opracowywania, kiedy dziecko uczy się i widzi, aha, czyli jest dwoje ludzi, którzy mają jakąś swoją przestrzeń, do której ja nie mam wstępu i to nie oznacza, że oni mnie nie kochają, bo potem możemy dalej ze sobą być w relacji. Natomiast kiedy dzieje się tak, i najczęściej się dzieje tak, kiedy w relacji między żoną a mężem jest to jakoś niepoukładane i mają oni jakiś konflikt albo się rozstają, chociaż to nie jest regułą, chcę zaznaczyć, że to nie jest jakiś wyznacznik, bo to bardzo zależy od tego, co dorośli ludzie zrobią z tym, co się dzieje. Ale chcę podać przykład taki, że kiedy na przykład mamie nie układa się z tatą i mama zaczyna spać ze swoim dzieckiem, zaczyna mówić mu, że ty jesteś moim całym światem, ty jesteś dla mnie najważniejszy, jakie to szczęście, że ja mam ciebie, ty mój mały mężczyzno, to zaczyna być już bardzo niebezpiecznie, dlatego że po pierwsze dziecko jest jakoś naznaczone odpowiedzialnością za to, co z tą matką się dzieje, a po drugie ta zazdrość nie jest dobrze opracowywana i dziecko zaczyna czuć, że wygrywa z tym ojcem, czyli trochę go detronizuje. I oczywiście może to być ładnie w drugą stronę, kiedy to ojciec przeżywa swoją córeczkę jako księżniczkę, a na przykład poniża swoją żonę i jakoś nią gardzi i nie zwraca uwagi też na to, co dzieje się w relacji między żoną a córką. Także w różnych kontekstach może się to przejawiać i to jest jakiś tam przykład po to, żeby bardziej Wam zobrazować, jak to wygląda i o co tu chodzi. Generalnie chodzi więc o to, żeby dziecko miało takie poczucie, że rodziców łączy jakaś więź, do której ono nie ma dostępu i że czasem oddalają się oni do swoich spraw i to jest okej, bo dziecko uczy się wytrzymywać takie sytuacje, w których staje się obserwatorem i że nie zawsze musi być ono na środku sceny. I to pomaga później dziecku w dorosłym życiu też być w takich relacjach, w których na przykład kiedy przyjaźnią się trzy osoby, że nie zawsze trzeba być we trójkę i czasem te dwie osoby też mogą być razem. Wtedy, kiedy druga połowa ma jakiegoś swojego przyjaciela albo ma kolegę czy koleżankę, z którą spędza czas.
Wtedy, kiedy na horyzoncie pojawia się teściowa, która wcale nie musi być zagrożeniem, jeżeli my też będziemy to przeżywać tą sytuację w inny sposób. I takim przykładem też może być sytuacja, kiedy pojawia się w związku dziecko i na przykład ten mały chłopczyk, który był bardzo blisko ze swoją mamą, o którym powiedziałam wcześniej, to ten przykład jest tutaj też bardzo obrazujący, że zaczyna się jako dorosły mężczyzna czuć wykluczony, kiedy jego żona jest w bliskim kontakcie ze swoim czy ich dzieckiem, tak? Nawet wczułam się tą rolę, mówiąc właśnie ze swoim, dlatego że on to tak trochę przeżywa jako ktoś, kto jest odsunięty, odrzucony, a więc nie widzi tego momentu jako jakiegoś momentu przejściowego i nie widzi też ważnej swojej roli w tym, żeby pojawić się w tym trójkącie i też zadbać o relacje, które się tworzą i których się ludzie uczą. I ten mężczyzna na poziomie głowy prawdopodobnie rozumie, że to jest okres, kiedy działają hormony, kiedy tworzy się bardzo intensywna więź pomiędzy matką a dzieckiem, natomiast na emocjonalnym poziomie nie jest w stanie znieść takiego układu sił. I bardzo często pojawiają się roszczenia, pretensje i to dzieje się z takiego poczucia lęku, że to mi jakoś zagraża, że ja z tej relacji jestem wypisany, jestem nieważny i niepotrzebny. I to też są często sytuacje, kiedy taki mężczyzna szuka kogoś na zewnątrz, nie mając świadomości tego, co się właśnie z nim dzieje, że prawdopodobnie on nie radzi sobie ze swoją zazdrością, która ma korzenie właśnie w przeszłości i ma taki pomysł na to, że ktoś, kto aktualnie nie jest zajęty dzieckiem, jest to na przykład koleżanka z pracy, świetnie odpowiada na jego potrzeby i im bardziej potem ta relacja trwa, tym więcej takiego pomysłu, że jak to wspaniałą osobę w swoim życiu znalazłem i tego nie widziałem, więc to wcale nie są takie rzadkie sytuacje. Oczywiście idealnie by było, gdybyśmy mieli wgląd i świadomość tego, co się w nas dzieje i skąd się biorą różne rzeczy, po to, żeby móc demaskować te różne lęki, które w nas się dzieją. Ale to nie musi dotyczyć tylko małżeństwa, bo to może też być w takiej sytuacji, kiedy przyjaźnimy się z kimś i ktoś zaczyna mieć na przykład nowego partnera, albo wszedł właśnie w związek małżeński, albo pojawia mu się dziecko, albo ma jakieś super turboważne projekty w pracy, albo choruje i nie jest w stanie nami się interesować, dlatego że ma swoje sprawy i tym osobom, którym trudno jest wtedy być w takiej relacji, bo znowu one czują się odrzucone, porzucone, zostawione, ta zazdrość tak bardzo się ujawnia, że często same wypisują się z tej relacji. I nie widzą tego, że za każdym razem myślą, no ja nie wiem, dlaczego nie wychodzą mi te relacje, nie rozumiem tego. Ludzie ciągle odwracają się ode mnie, tak? I walą trochę w siebie, dalej w swoje poczucie własnej wartości, nie widząc mechanizmu, który uruchamiają w różnych tych relacjach.
Więc to była jedna rzecz, która może pójść nie tak, jeżeli chodzi o opracowywanie tej zazdrości w dzieciństwie. Natomiast druga jest związana z tak zwanym upokorzeniem edypalnym. Tutaj chodzi o taką sytuację, kiedy dziecko ma te różne zaloty do matki czy do ojca, ale one w żaden sposób nie są przyjmowane, czyli mówiąc inaczej, ten rodzic nie wchodzi w taką zabawę. I to pokazuje, jak ważna jednak ta zabawa w takim kontekście jest. I jaki to ma wpływ i konsekwencje na nasze życie. Że jeśli to dziecko wcześniej, a potem już dorosły, był z takim komunikatem, że o kogoś, na kim mu zależy, nie warto nawet walczyć, bo on i tak nie zwraca na to uwagi, to w sytuacji, kiedy ktoś będzie mu coś zabierać, że tak to nazwę, on nie będzie o to walczył i będzie się z tego wycofywał już na starcie. Więc jeżeli na horyzoncie pojawi się jakaś trzecia osoba i partner bądź partnerka będzie wchodzić w tą relację nie na zasadzie przekraczania jakichś granic, ale będziemy czuć, że to jakoś uderza w naszą zazdrość i mamy takie poczucie, że możemy zaraz kogoś stracić, to osoba, która w taki sposób miała doświadczenie, że jej zaloty, w cudzysłowie, nie zostawały przyjęte, to ona wtedy nie będzie miała takiego pomysłu, żeby postawić granicę i powiedzieć, słuchaj, mi się to nie podoba i ja się na to nie zgadzam, albo żeby trochę pouwodzić tę swoją drugą połówkę i zagrać jakoś swoją atrakcyjnością jednocześnie. Ona nie będzie miała takiego impulsu do walki. Będzie się wycofywać i mówić sobie, no tak, nie ma to w ogóle żadnego sensu, to było oczywiste, że ktoś inny będzie bardziej wartościowy, lepszy, atrakcyjniejszy dla mojej drugiej połówki niż ja sama. A więc taka osoba nie będzie wzmacniać swoich działań, no bo po co ma się starać, skoro z góry zakłada, że nie ma żadnych szans. I teraz ktoś, kto dobrze przeszedł ten trening zazdrości, będzie w takich sytuacjach potrafił powiedzieć, wiesz, rani mnie to, trudno mi patrzeć na to, co ty robisz, nie podoba mi się to, pogadajmy trochę o tym, jakie są granice w naszym związku, na co ja się zgadzam, na co ty się zgadzasz, na co ja się nie zgadzam i nie mam absolutnie zgody na pewne rzeczy i chcę, żebyś usłyszał czy usłyszała, jakie to są rzeczy. Jestem ciekawa, co ty na to, pogadajmy trochę o tym. Taka osoba nie będzie też w stanie w różnych innych relacjach, tak jak mówiłam na przykład o przyjaciółce czy koledze, którzy aktualnie mają swoje inne sprawy. Ta osoba, która nie przeszła dobrze tego treningu zazdrości, nie będzie potrafiła powiedzieć sobie, okej, tam są teraz inne sprawy i rozumiem to, że ktoś jest zaabsorbowany czymś innym i to w ogóle nie jest o mnie i o moim byciu ważnym dla tej osoby. Po prostu jest jakaś sytuacja, która wymusza to, że nie jesteśmy teraz blisko, ale to nie znaczy, że ta nasza relacja się kończy.
Bo pewnie za chwilę wróci to do normy i będziemy mogli pogadać o tym, jak jest i będę mógł się skonfrontować ze swoją tęsknotą, czy z tym, że kiedy mi tej osoby brakuje, to ona jest dla mnie ważna i szczególna i też można o tym później rozmawiać, jak nam było w takiej sytuacji, jaka nas zastała. A więc mówiąc inaczej, jestem w stanie w takiej sytuacji wytrzymać swoją zazdrość, ułożyć się z nią i nadać sobie taką treść, która będzie służyła mi i tej relacji, a nie będę walić ciągle w poczucie własnej wartości, swoje lęki i różne mechanizmy z przeszłości, które mi się uruchamiały. Teraz, kiedy znamy już takie psychologiczne podłoże i wiemy, że różne rzeczy się dzieją, kiedy one się tworzą, co ma na nie wpływ i to nie jest tak, że jak ta nasza zazdrość nie była dobrze opracowana w przeszłości, to my teraz nie mamy na nią wpływu i nic z nią nie możemy zrobić. Właśnie mamy, bo jeżeli słuchasz nawet tego podcastu, to być może jesteś w stanie sobie ponazywać różne rzeczy, które u ciebie się zadziały. Może to cię skłoni do jakiejś refleksji, żeby spojrzeć na tą zazdrość szerzej, a nie tylko tak, że jak ktoś jest zazdrosny, to co ja teraz mam zrobić z tym, żeby on nie był, albo jak ja jestem zazdrosna, to co mam zrobić, żeby tego uczucia nie przeżywać. Ja w takich 5 krokach na koniec chciałabym powiedzieć, co z tą zazdrością można robić, żeby się nią oswajać. Więc na samym początku sprawdź, czy za bardzo nie ulegasz jakimś swoim wyobrażeniom, swoim lękom, o czym jest twoja zazdrość albo twojej drugiej połówki, gdzie ona się pojawia, w jakich aspektach. Czy to nie jest związane z jakimiś lękami, niepokojami, właśnie brakiem wiary w siebie. A jeżeli to ty jesteś osobą, która jest nadmiernie zazdrosna, to porozglądaj się, co to robi w twojej relacji. Bo jak komuś wmawiam, że ktoś robi coś złego, to jednocześnie trochę to działa jak samospełniająca się przepowiednia, bo z jednej strony ta osoba może stwierdzić w pewnym momencie, no okej, to skoro jestem oskarżany czy oskarżana, to już nie będę oskarżana albo oskarżany za coś, co zrobiłem. I zaczyna trochę identyfikować się z tym, co było przez ileś tam czasu wdrażane jakby w jego umysł, a nie było w ogóle realnością. Trochę, żeby zobaczyć, że ta druga strona nie jest w stanie wytrzymać tej presji, kiedy my mówimy, na pewno coś robisz, na pewno mnie zdradzasz. I jeżeli mam takie napięcie wielkie związane z tym, że ta zazdrość u mnie się pojawia, to może nie wszystkimi tymi uczuciami muszę się zajmować z moją drugą połówką, a może mogę o nich rozmawiać z kimś, kto jest spoza relacji, z koleżanką, z przyjaciółką, po to, żeby nie uwieszać się na tej drugiej stronie. Druga rzecz to jest przyjrzenie się wzorcom, które wynieśliśmy z domu, czyli zobaczenie trochę na naszych rodziców, jak oni sobie radzili z zazdrością, jak ją przeżywali, czy mama była zazdrosna o ojca, czy ojciec był zazdrosny o matkę, jak ta zazdrość się przejawiała, czy ona była taka budująca tą relację, czyli na przykład ktoś mówił, o no, jesteś o mnie zazdrosny, aż ty mój kochaniutki, jaki ty jesteś zazdrosny, uwielbiam to, kiedy tak się mną interesujesz i walczysz o mnie.
Czy raczej ona miała taki wymiar bardziej toksyczny i któreś z rodziców mówiło, no tak, na pewno, ty na pewno się tam z nim przespałaś, na pewno to zrobiłaś, ja to wiem i ja ci to udowodnię. I to ma ogromne znaczenie, jak nasi rodzice tą zazdrość opracowywali sobie w relacji. A może było tak, że w ogóle sobie jej nie okazywali i teraz ty też, nawet jak czujesz zazdrość względem swojego partnera, to jej nie okazujesz. I znam takie pary, w których ktoś nie okazujący tej zazdrości sprawia też, że ta druga połowa zaczyna czuć się mało ważna i trochę zaczyna prowokować różne sytuacje, żeby tą zazdrość przesić u drugiej połówki i poczuć swoją ważność. Oczywiście idealnie byłoby, gdyby ludzie ze sobą rozmawiali na ten temat, no ale wiele rzeczy dzieje się w jakichś naszych skryptach, schematach, mechanizmach, które nie są wypowiedziane i jeżeli tak jest u Was, to też Was zapraszam do tego, żebyście ze sobą o tym rozmawiali. Trzecia rzecz to są różne przekonania, które usłyszeliśmy w naszym życiu na temat relacji i zazdrości, bo one też mają ogromny wpływ i podobnie jak z innymi sferami, przy seksualności i przy e-booku Jak rozmawiać o seksie bardzo dużo mówiłam o różnych przekonaniach, które mają wpływ na naszą seksualność i tutaj jest bardzo podobnie. Jeżeli ja w swoim życiu słyszałam takie komunikaty, jak przestaniesz o siebie dbać, to on będzie się oglądał za innymi. Jak przestaniesz z nim uprawiać seks, to on pójdzie i rozładuje gdzieś swoje napięcie, bo on musi. Kobiety są manipulujące, flirtujące i kokietujące, musisz na nie uważać. Nie wolno ich spuszczać ze smyczy.
Uwaga, krótka przerwa reklamowa. Czy czasami zazdrość w związku sprawia, że czujesz, iż fundamenty w waszej relacji zaczynają się chwiać, zaufanie zostało zachwiane, ale to nie koniec drogi. Zapraszam Cię do mojego webinaru Jak odbudować zaufanie w związku, podczas którego dowiesz się, jak skutecznie odbudować zaufanie, stworzyć wspólne zasady i trzymać się ich, poznać tajniki związków, które cieszą się solidnym zaufaniem i wprowadzić delikatnie, ale istotne zmiany w Twojej relacji, a także określić, kto i w jaki sposób powinien pracować nad odbudowaniem zaufania. Nie pozwól, by zazdrość zniszczyła Waszą relację. Zapraszam do webinaru. Koniec autoreklamy, wracamy do podcastu.
Kobiety to lecą na kasę i na auta. Teraz jak pojawia się na horyzoncie taki mężczyzna, to nam się to przekonanie uruchamia i cała lawina uczuć z tym związana. Wszyscy faceci zdradzają. Jak będziesz w ciąży, to będziesz gruba i on w ogóle nie będzie się tobą interesować. Musisz uważać, żeby on wtedy nie spotykał się z innymi kobietami. I tak dalej, i tak dalej. Poszukaj takich przekonań, takich zdań, które słyszałeś, słyszałaś ze strony swoich rodziców, rówieśników, w mediach, w książkach, które czytałeś, czytałaś. Tam jest całe źródło też wiedzy o tym, co jest w tobie zapisane.
Czwarta rzecz to jest przyjrzenie się swoim poprzednim relacjom. Jeżeli miałaś trudne doświadczenia z poprzedniej relacji, gdzie ktoś cię zdradził, oszukał, gdzie ta zazdrość miała ogromne znaczenie, nie tylko w kontekście znowu emocjonalnym, czy emocjonalnym to tak, ale seksualnym, bo sobie wyobrażam, że ta zdrada też może być na tle na przykład finansowym, kiedy ludzie siebie oszukują czy okradają, to wchodząc w kolejny związek, my idziemy z tym doświadczeniem, z tymi przekonaniami i automatycznie trochę ta osoba, która jest nowa i wchodzi w relację z nami, jest w jakimś sensie pokrzywdzona, bo my jesteśmy z tymi przekonaniami i z jakąś dozą nieufności, w związku z czym ona ma trochę za zadanie postarać się, żeby nam udowodnić różne rzeczy, ale tak naprawdę to jest nasze zadanie, żeby sobie poukładać swoją przeszłość, żeby podomykać różne sprawy, żeby nie obciążać tej drugiej połowy, z którą chcemy budować relacje. I piąta rzecz, jeżeli to wszystko wyżej nie jest skuteczne i nie jesteś w stanie zrobić tego samodzielnie, to być może potrzebne jest wsparcie osoby z zewnątrz, może to jest terapia, może to jest inny dorosły, który w tym aspekcie radzi sobie trochę lepiej niż ty i będzie w stanie z tobą rozmawiać na ten temat. To tyle w kontekście zazdrości. Myślę, że temat jest w jakimś aspekcie wyczerpany. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek, za Twoją obecność i do usłyszenia wkrótce.
Jeśli chcesz posłuchać innych odcinków na temat psychologii związków, zajrzyj na międzyparami.pl. Jeśli masz propozycję tematu na kolejny podcast, wyślij wiadomość przez formularz na stronie.